Narcyzi są stworzeni do mediów społecznościowych, ponieważ algorytm nagradza pokazówkę, wyjazdy, luksusy, drogie rzeczy. To są treści, które dostają zasięgi, karmią narcyza ego, a ego potrzebuje coraz więcej, więc narcyzowo dokręca śrubkę jeszcze bardziej. To samo wzmacniający się system. Narcyz dostaje bodziec, nagroda, bodziec, nagroda, jak w hazardzie. Nikt nie widzi, że narcyz nie płaci alimentów, nikt nie widzi braku odpowiedzialności, długu emocjonalnego wobec dziecka, nikt nie widzi, kim jest narcyz za zamkniętymi drzwiami. Tak właśnie wygląda fałszywa narracja sukcesu. Świat widzi zegarki, wyloty, chcieństwa narcyza. Tam nie ma rozwoju, uśmiechy, perfekcyjne zdjęcia, życie jak w bajce. To maskowanie pustki, braków. To kompensacja. Świat ma uwierzyć w nową maskę narcyza. Kolejna potrzeba narcyza. Potwierdzenie przez świat jego maski, nowego wizerunku, by dobrze o nim mówiono, że w końcu dorósł, że wydoroślał. Narcyz ma pragnienie posiadania roli w świecie. Musi być w otoczeniu osób, które zasilają jego maskę. Takich osób potrzebuje. Jak masz wsparcie w swoim zaburzeniu, nie będziesz chciał z niego wyjść. Narcyz wchodzi w toksyczne relacje z dziewczynkami. Kochanie, powiedz, że mnie kochasz, bo nie zrobię ci śniadanka. Taka dziewczynka lat dwa i pół w ciele dorosłej kobiety. Psychologicznie jest mała, więc narcyzowi łatwiej jest grać wielkiego, udawanego wielkiego. On daje spustki. Łatwiej mu zaimponować takiej dziewczynce skórą, furą, komórą. To często wzrost aktywności w mediach społecznościowych, potrzeba podziwu rośnie w takich relacjach. Ślepy kulawego prowadzi, albo jak kto woli, nieszczęścia lubią chodzić parami. Szukają potwierdzenia swojej wartości na zewnątrz, wrzucają zdjęcia, relacje, prowokujące treści, aby dostać zastrzyk uwagi. Media społecznościowe to scena. Kreuje idealny wizerunek, żeby udowodnić sobie i światu, jak świetnie sobie radzi. Robi to, żeby wywołać zazdrość u byłego partnera. To są typowe zachowania narcyzowa. Po rozstaniu parcie na media społecznościowe się nasila.
Odrodzenie wizerunku, nowe hobby, metamorfoza, przekaz: bez ciebie świetnie sobie radzę. Może kreować w toksycznej relacji ofiarę albo bohatera. Podsumowując, media społecznościowe dają natychmiastową y, gratyfikację, paliwo. Narcyz jest tam, gdzie działają przyciski, haki. Poczucie winy, współczucie, lęk przed odrzuceniem, nadzieja na zmianę, toksyczna nadzieja z dziecka to jest, że rodzic się zmieni. Strach przed samotnością, może jesteś zadawalaczem, gasisz pożary, a narcyz podrzuca więcej zapałek. Taki toksyczny taniec. Pracuj z tym i odbuduj swoje życie wewnętrzne. Jak jawi się narcyz, kiedy ty jesteś już po terapii, spokojna, wolna? Kartonowy tygrys dramatyzuje, wymachuje, a ty, a ty już jesteś poza zasięgiem.